Siemanko widzowie, dzisiaj będę nagrywać <clears throat> Astroneer. Już się ładuje mapa. Załadowało się. Wychodzimy? Wychodzimy. Dobra. Jest tak jak ostatnio było, nie? Mało. Ile mam bajtów? Tutaj ładujemy się. Bo jeszcze nie. Bo jeszcze ledwo co mam. A tym bardziej już lecieć w kosmos. No. Mam jeszcze jeden save. Ale to nagrywam na Twitchu. Codziennie, więc musicie wpaść. Dam link w opisie do mojego Twitcha. Będę nagrywać live codziennie. Nagrywam na Twitchu. Skąd mam tyle grafitów, bo zapomniałem. To wtedy grałem na tym save'ie. O Jezu, parę dni temu grałem. O Jezu, no musiałem się zająć Twitchem. Bo dawno na mnie nie było. I też na YouTubie. Więc też no. Więc wielki powrót. Nie? Marcel ostatnio był, bo była motyka nederytowa. Nie ma niestety tutaj Marcela akurat. Ale teraz nagrywa Oliwier. W tym momencie. Nie Marcel. Marcel to jest oczywiście twórca kanału. My nagrywamy, ale oddzielnie, a czasem rozmawiamy na odcinkach. No. No ile ty się będziesz robić? Wiem, że mogę to zeskanować. Ale za zeskanowanie mniej dostanę. Więc nie opłaca się. Aha, stąd mam tyle grafików. Tutaj grafitu, bo tutaj jest. Ajajajajaj. Idę pozbierać. Będę potrzebować wirówkę ziemną, ale...
Aluminium. Okej. Nie wiem, gdzie to znajdę aluminium. Na Twitchu już mam aluminium, nawet już latam w kosmos na Twitchu. No. Ale gdzie ja tu znajdę aluminium? To jest pytanie. Tak, wiem, to jest grafit. Nie musicie mi mówić. Czekaj. Grafit, zasób naturalny. Co można zrobić z grafitu? Jedynie pakownik? Jeśli tak, to po co? Co się robi? Nic da. Nie. <laughs> Spadłem. Jezu. Skąd wziąć? Ile aluminium jest potrzebne? Jeden. W kopalniach jest na Twitchu. Widziałem. Jest na kopalniach. Dużo u mnie. To zacznę kopać, bo na Twitchu tutaj właśnie była moja pierwsza. O, ej! Zapomniałem żebrać o łapki. A no przecież widzowie pamiętają. A jak nie, to oczywiście zostawcie łapkę. Macie 5 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Mam nadzieję, że zostawiliście. Teraz idziemy kopać. A, oczywiście! Zostawcie subika. No, ale subik wam nic nie da. Zostawcie też dzwonek, to mi nic nie zrobi, ale wam zrobi. Bo będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmikach. Oczywiście moich filmikach.
Kopalnię. Nie, nie, nie. Zobaczyć, czy tylko jest tutaj. Nie ma tutaj laterytu. Aluminium. O, ciup. No to słabo, potrzebujesz... Jak to się nazywało? Jak to się nazywało? To mogę. Jedna miedź. Miedź się robiło... Nie wiem z czego. Chuj wie. Chyba to, czy mam złożony. Mam tam jakiś... Okej. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Gdzie ja jestem? Nic nie widzę, bo nie ma światła roboczego. No i się nie ślizga. Jak wyłączyć to ślizganie? Co tu jest? Tego nigdy nie widziałem, nawet na Twitchu. Lepiej to wykopać, bo wygląda na grotę. Nie, gdzie ja jestem?
Nie. Nigdzie nic nie widzę, Jezu. Zgadnijcie, gdzie idę. Do domu. Dlaczego nic tutaj nie ma? Ja potrzebuję wirówki ziemnej. Co myśli pizza? Wiecie co, za chwilę wejdę save twitchowy i na nim będę nagrywać, bo serio.
I co ja zrobię bez wirówki ziemnej? Słupy świetlne. Jeden organiczny. Tutaj to się robi? Tak. A przecież organiczny jest wszędzie. Tylko wciul. Co to jest? Jeżeli to jest światło, to pięknie. Obiekt oświetlający. Niech cię będzie. To oświetlający. Gdzie ja znajdę to aluminium? O, gdyby tak można było. Wiecie, jak zrobić? Po prostu, nie? Jak to nazwać? No? Usunąć z innego save'a moje aluminium i tutaj z trybu twórczego wziąć. Macie? Na Twitchu mam pełno aluminium.
Tak. Co się stało? A, ukończyło. Wiecie co, widzowie? Chyba kończę. Podajcie na Twitcha, bo za chwilę tam będzie live, bo na tym save'ie to jak nie ma aluminium, to nie ma niczego. Dobra, to podajcie, macie link w opisie. Zdjęcie opis, tam będzie. Albo nawet od razu będzie. Chuj wie. To do widzenia.